Chyba weźmiemy to tak, zrobimy. Za dużo tych jednostek mam. Sorry, szkielety. Mogłem poczekać i sobie najpierw magów ciachnąć. No to jest jeszcze wejście do podziemi. Co też te podziemia? Dobra, może być. Wskrześ. Oczywiście. Oczywiście, że chcę wskrzesić. O, no i straciłem wampira, ożywił mi wampira. Wyśmienicie. Arcylisz. Tak! Bardzo śmieszne. No to weźmiemy to tak, zrobimy. Nie wydaje mi się. Aczkolwiek? Czy lepsze zombiaki? Nie, zombiaki są powolne. Lepiej coś takiego. Takie fikumiku zrobić. Horda niskie. A skoro mamy dowodzenie, no to weźmiemy sobie już. Bo teraz za bardzo nic ciekawego nie ma do wyboru. Wolałbym nekromancję. Markal już chyli się ku temu poziomowi, gdzie może osiągnąć maksymalny poziom. O, ścigamy. Może być. I nawet wskrzesimy, aczkolwiek no, niestety nie mogę więcej wskrzesić. Jest taka kwestia, czy on pójdzie za mną? Obawiam się, że może. No właśnie, ekspercka nekromancja. Jeszcze jest magia mroku, ale na razie, no niestety więcej rzeczy nie zdobędziemy. O, on tu idzie za mną. Niedobrze, trzeba się chować do podziemi. A tam już jest koniec misji u samej góry. O, tu są jeszcze jednostki takie. Uuu. Arcylisz? Dobra, może być. Co odzyskamy? Wampira tylko. Tak. Tak. Mam nadzieję, że on nie zdąży mnie tutaj ciachnąć. Osiągnięto maksymalny poziom. Na razie nic nie mogę wskrzesić, bo mam za mało many tej takiej nekromanckiej, bo teraz mamy w pewnym sensie dwa rodzaje many. Tylko że to jest mroczna energia. Bazowa energia od bohaterów. No, dzięki Markolowi mam już ponad 300. Teraz sobie możemy ciachnąć łuczników. I zawsze to coś więcej. Jednostek. Tłum.
No i tutaj już będą legiony szkieletów łuczników. Nawet jest taki cel poboczny w jednej z misji Nekropolii, żeby mieć ten legion szkieletów. No właśnie, istoty nie mogą, bo nie ma miejsca. Dobra. Myślę, że... No i w zamian mamy arcylisze. Czy lisze? Arcylisze? Lisz. Mamy więcej arcyliszów. To jest dość dobre. No i dlatego właśnie jestem bardziej skłonny, żeby jednak mieć jednostki wyższych poziomów niż mniejszych, bo te zaklęcia obszarowe. No właśnie, możemy mieć 200. Nie, nie, dziękuję. Nie skorzystam. I tak nie mogę za bardzo. Nieopłacalne by to było, gdybym chciał was, zombiaki. A tak to miałbym dużo więcej jednostek. Ale niestety komputer jest złośliwy. Właściwie... No tak, szkielety mogą być. Okej. No i proszę, straciłem niby 12 szkieletów, ale 11 ożywiałem, więc w sumie tu jest jeszcze taki dobry współczynnik, że mimo iż komputer trochę traci tych jednostek, to jednak się zawsze ożywiają i już jestem mniej skłonny do robienia tych autowalk. I teraz pytanie, czy jest sens zbierać to wszystko? No w sumie, czemu by nie? Tylko ci mnie będą denerwować, że oni się tu zawsze pojawiają. I smutne jest to, że nie mogę zobaczyć tego filmiku, co to się dzieje, że spotykam magów. No i nawet w sumie dobrze jest jednak zwiedzić, bo zawsze jakieś tam jednostki nekropolii zdobędziemy. Może gdybym wyłączył nagrywanie, to już by nie było takiego problemu. Szkoda, że nie mogę wyższego poziomu doświadczenia zdobyć. Trudno. Smutne, ale prawdziwe. Nie mogę ożywić, nie mogę zdobyć doświadczenia. To jest coś, co działa mi po prostu naprzeciw. Wow, smok. Więcej smoków. Wiecie co? A nie, bo w sumie jakbym walczył ze smokami, mógłbym ożywić smoki. Ale smoki nekropolii są dość słabe i ja zazwyczaj staram się wymaksować jednostki do 6. poziomu smoków. Za bardzo nie staram się robić. LOL? Skąd pan się tu wziął? Bardzo niskie. Panie, skąd pan się tu wziął? Lethos. Czy będzie jakaś rozmowa? Nie. Uuu.
Powtórzymy sobie. Myślę, że Markal nie wykorzystał potencjału zaklęć ożywienia. No i nawet dobrze, że mamy te. O. No i mamy dwóch tych. No i straciliśmy właśnie przed chwilą. Ale możemy zaskoczyć komputer. I ożywimy sobie tych gostków. Ha, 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 ha. Jaki ja jestem sprytny. Możemy też użyć coś takiego. Dotyk śmierci. Dotyk ducha, tak? Jeżeli się nie mylę. Co teraz możemy? Ta dziewica już dojdzie. Wampir sięgnie, więc ciachnie dziewicę. Szkoda tylko, że nie siedzicie w kupie, bo tak to bym jakieś ataki robił, a tak to niestety trudno się mówi. Myślałem, że jakieś zadające obrażenia weźmiesz zaklęcie, ale nie. Dobra, wampir może się tam ciachać, bo on jest nawet... Czy to jesteś... Ulepszony jesteś, tak. Co ciachnąć? Ciekawe, czy duch by go załatwił. Teraz zaatakuje strzelający. No. Aha, ty nie zrobisz. Oj, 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 oj. Potracimy co nieco, ale na pewno w mniejszej ilości. Kontratak będzie. Może nie zabije duchów. A, coś tam drasnęło. Duchy, użyjcie swoich zdolności, uników. Jesteście przecież takie mocne. Będziemy cały czas skrzeszać. Wampirów na pewno nie, ale duchy można. Tak, duchy. W sumie to jest takie jedyne zaklęcie, które mogłoby się wykorzystywać przez Markala. Najskuteczniej. Nie planuję szkolić go w używaniu zaklęć specjalizujących się w zadawaniu obrażeń, tylko raczej takie coś jak klątwy, jakieś wzmacniania, ożywiania i tak dalej. Takie wiecie, zaklęcia bardziej działające na korzyść jednostek niż... Właśnie, możemy użyć agonii. Znaczy rozkładu, przepraszam. Co teraz zrobisz? Ja też będę chamski. Jeszcze raz sobie ożywię.
Wampir raczej nie będzie smutny. Teraz tak. W sumie mógłby go zabić. Można by też użyć mocy, żeby... O, tu jest taka strata. Dobra, dwa arcylisze. Z powrotem proszę. Heh. Oj, tylko źle teraz zrobiłem. Bo teraz obydwoje oberwą. Nie, duch nie może tego, znaczy... Lisz. Pomyliło mi się z duchem w szóstce, bo duch w szóstce może leczyć. Kurna, jaki ten komputer jest denerwujący. Poczekamy, poczekamy. Tutaj jeszcze ustawimy sobie w razie czego. Jeszcze raz coś wskrzesimy. No, jeszcze raz będę musiał. Niestety, jestem zmuszony. Trochę marnujemy magii, ale trudno się mówi. No i straciliśmy tylko jednego lisza. Uuu, duchy ulepszone. Was nie chcę. Znaczy, nawet nie mógłbym. Wampiry ulepszone. Nie, niestety. Jestem w stanie wziąć tylko... Więcej się już nie da. Trudno się mówi. No i właśnie, odzyskaliśmy lisza, więc w sumie bez strat jesteśmy. Ja wiem, obrona może. Może obronę damy im wysoką. Może być. Duchy akurat nie są aż tak... No i właśnie. Duchy ludzkie. Hydry strzegły wampirów pojmanych przez mroczne elfy. Wampiry są zachwycone przybyciem magii Markala. I z ochotą dołączają do wojsk. Wampiry, naprawdę? Czemu nie wampirzy lordzi? Ja się mnie będą dalej tutaj denerwować. Magowie. No i w sumie mógłbym zaatakować jednak te smoki. Bardzo niskie, kilka. Ale czy to jest opłacalne? Bo smoki mrocznych elfów nie są aż takie słabe. O Jezusie! Tym bardziej, że on może dystans cały przekonać. Pokonać, przekonać, pokonać.
Może wampira zaatakujesz? Wątpiłbym w to, byś chciał zaatakować wampira. Ale może? No właśnie. Ojejku. Jakie obrażenia. No w sumie wampir mógłby zaatakować. Ale kontry nie ma? Serio? Serio? Naprawdę? No widzicie, trzeba tak robić. Nie, jak to kontra jest, a wampir... Dobra, niech... Nie, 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 nie. Nie będę się czepiał. 114. Osłabienie. Wybrany oddział przeciwnika zadaje w czasie walki minimalną liczbę obrażeń. Może rozkład damy. Bo raczej nie będę strzelał. O. Dobrze, żeś tak zrobił. Czy właśnie stracić tych? No nie, myślę, że nie. Kurde, tylko widzicie, nie mogę tutaj zrobić nic, bo stoi ten smoczuś. Markal już nie ma niestety. Nic, co mógłby wskrzesić. Może się uda coś. Wampirzych lordów najwyżej stracimy. Ale może coś się zregenerują. No trzeba ciachnąć. Proszę, szkielecie. Jesteś taki naprawdę... Oj, dobra. <laughs> Agonia się udała. No, są to mniejsze straty na pewno. Kościane smoki. Nie chcę. Wampirzych lordów odzyskujemy. Dobra. Tu jest jeszcze drugi smok. Z surowcami. Ale nie, podziękuję sobie. Wystarczy mi złoto, że zarabiam. O, czyżby ten pan gonił mnie? On byłby takim pościgowcem. Odmawiamy. Ścigamy. Okej, czy mogę... A, serio? Serio, naprawdę? Dajcie mi wampirzych lordów. No, zawsze to coś się przyda tutaj, nasz namiocik. O!
Tylko że to jest właśnie. Dojedź do Vigil, unikaj patroli wroga. Markal musi przeżyć. To jest jakiś zamek w ogóle mrocznych elfów. Nie podoba mi się to, że teraz ten gość jest tam. Właściwie może źle robię, że bardzo niskie. No i nawet małe te straty. Błagam was, dajcie mi jednostki, które będę potrzebował. No już więcej nie mam jak tutaj. Mógłbym coś wybudować. Ho, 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 ho. Proszę, szkoła cienia. Będziemy mieli strzelających. Nie. Nie potrzebuję ich. Musimy czym prędzej uciekać, bo tu jest takie, widzicie, rozwidlenie. A teraz na pewno ten mag będzie tutaj, no jeszcze mi zabiera tereny. Będzie mi tutaj przeszkadzał. A jeżeli dojdzie on do mnie, to będzie źle, naprawdę źle. Niby teraz jest niskie, ale podejrzewam, że może to być powtórka z rozrywki. Wampirzy Lord, zapraszam do ekipy. Arcylisz. Wskrzeszamy. No już nie mam many. No i widzicie, jeden atak i już nie mam many. No jak mam grać? Oho, on tam idzie. Czyżby sobie pomylił drogę? O, co? Następny? To tutaj jest więcej zamków? Nie pamiętam, nie przypominam sobie. Tu jeszcze możemy się coś nauczyć. Wow, dobra, może być. No jak to? Przecież mogę to zrobić. Ciekawe, czy jednego mogę wziąć. Mogę? Mogę. To czemu nie mogę tak sobie policzyć? Ale super mikro jest. Co my się nauczyliśmy? Wytrzymałość. Znowu szkielety. Znowu szkielety. A ja nie mam jak to wskrzesić wszystkiego. Właśnie to mi się nie podoba, że tutaj znerfowali konkretnie. Smutne, że nie ma nic więcej. Oj, zabraliście mi teren. Zamek znaczy się. I siedź se tam, nawet nie wychodź. Mówię to dosłownie. Panie, jakie straty? Jak to możliwe? Może tak sobie weźmiemy. Oj, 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 coś źle co zrobiłem.
Okej. W sumie na razie nic nie będziemy robić Markalem. Magia musi zostać zaoszczędzona. Co najwyżej tutaj wampirzy lord może ciachać, ale raczej na osłabionych. Wow, 4 na turę. Nieźle. No i tu nie ma co się dziwić. Specjalizuje się w końcu w tym. To jest nawet dość dobra zdolność. Widzicie, możemy atakować bez kontry. Naszym kosiarzem. Dobra, myślę, że nie stracę. Jak nie, to najwyżej wskrzeszę. Ileś tam dostał tych obrażeń. Nawet połowy nie. Pewnie cię namiot za chwilę wyleczy. O, i nie wiem, jakim cudem straciłem te licze. Naprawdę nie wiem. O, trochę cię tam regeneruje. Ale tylko jednego. Widocznie nie doczytałem twojej umiejętności. Czy on sięgnie? Nie. Kogoś tutaj z tych dwóch będzie ciachał. Oj, dwa razy. Jakiś ty uporczywy. O, to nie atakujemy. Bo jest zraniony, a nie chcę go stracić. I tym bardziej many marnować. Ale wiem, że jest zdolność, że mi tam pewnie go ożywi. A nie ma co ryzykować. Dobra. Zbliżamy się do końca misji. Bardzo mi się podoba, że w końcu gram Markalem i tym bardziej moją ulubioną frakcją. Nie podoba mi się dlatego, że znerfowana tutaj jest frakcja. Oj!
Imperium Gryfów zbuntowało się? Wojna domowa? To nie wygląda zachęcająco. Pomogę pokonać zwolenników księcia Duncana i Izabel będzie mi winna przynajmniej audiencję. Czy nie jest wspaniale, gdy fortuna sprzyja pragmatykom?
O, ty Markalu jesteś po prostu idealną postacią moją. Nie jakiś Agral, nie jakaś Izabela, po prostu Markal i tyle. O, straty jakieś minimalne. Dobra, wskrzeszamy, mamy many, tyle ile trzeba. Fajnie, że nawet sobie jeszcze tutaj możemy dokoksić trochę strzelających jednostek.
A ci dalej pędzą. Szukają nie wiadomo czego. Czy ja wiem, jest sens zrobić walkę? Nie. <laughs> Jak nie ma, to nie. Straciliśmy jednego kosiarza, tak? Aha. Co? Już many? Brak? Naprawdę? Okej, dobra, tak może być. To już koniec misji. Właściwie nie wiem, po co to robiłem. Wskrzeszanie.
Jestem w żałobie i nie spałam dobrze, więc nie będę przebierać w słowach. Czego chcesz?
Markalu!
Znowu zobaczyć Nikolaja.
Oszalałeś? On nie żyje, starcze! Spoczywa w mauzoleum w auli bohaterów, u boku swego ojca.
W rzeczy samej spoczywa w pokoju, ale mógłby zmartwychwstać, jeśli tego chcesz.
Nikolaj? Zmartwychwstać? Kim ty jesteś?
Twój małżonek znał mnie jako astrologa i maga. Byłem bliskim przyjacielem jego matki. Właściwie to wciąż noszę przy sobie jej cząstkę.
Astrolog? Mag? Co to za magia, skoro Nikolajowi nie mogły pomóc nawet archanioły Elrata?
Archanioły mają ograniczoną moc. Sam Elrad podlega pewnym prawom. Jednak pajęcza bogini Asza przewyższa ich wszystkich. To ona stworzyła te prawa i ujawniła ich tajniki jedynie kilku wybrańcom.
Pajęcza bogini? Asza ma wiele twarzy, a ty mówisz o jej najmroczniejszej postaci. Chodzi ci o nekromancję. To herezja, starcze. Strąciliby mnie z tronu i spłonęłabym na stosie, gdybym na to pozwoliła.
Doprawdy, nie zdawałem sobie sprawy, że tak bardzo przejmujesz się dyktami arcybiskupa Randala. Właściwie to myślałem, że on planuje cię zastąpić, jeśli jednak moja oferta cię nie interesuje.
Poczekaj. Jak? Jakim cudem to takie łatwe?
Łatwe? Tego nie powiedziałem. Klucz znajduje się w 4 artefaktach, które skradł mi król Cyrus.
Król Cyrus? Arcymag?
Z twojego tonu wnioskuję, że mamy podobne odczucia co do starego, drogiego Cyrusa.
To by oznaczało wojnę.
Według mnie to by oznaczało sprawiedliwość, a nawet zemstę za zdradę, jakiej dopuścił się Cyrus, a przede wszystkim oznaczałoby to Nikolaja, prawowitego króla, twojego pana i suzerena, twojego ukochanego.
Świetnie. Sprawdźmy zatem, czego trzeba, by zdobyć te artefakty. Wiedz jednak, że będę cię obserwowała. Bacznie.
Markalu, jesteś po prostu idealną postacią. <laughs> Dobra. Zakończyliśmy misję pierwszą kampanii Inferna wreszcie. Co? Czy ja powiedziałem Inferna? Sorry. <laughs> A, fail. Dobra. Dobra. Ach, dobra, tu się na razie z wami pożegnam i do usłyszenia. Na razie. W kampanii Nekropolis, nie Inferna. Czemu ja to mówię? Przyzwyczajenie z Agraelem. Przepraszam, jeżeli kilka razy mówiłem podczas tej misji niechcąco. Widocznie powiedziałem to nieświadom. Tak czy siak, żegnam się z wami. Do usłyszenia. Na razie.